Cześć, witajcie w kolejnym filmie z Igrzysk Śmierci. Na początku dziękuję Wam oczywiście za tyle łapek pod poprzednim filmem. No i myślę, że możemy zaczynać, a jeszcze chciałbym Wam powiedzieć, że obejrzyjcie kolejny film, bo będzie mała rewolucja tutaj, takie zmienione zasady, już wyjdziemy z futa i ogólnie wtedy zostanie, jak wiecie, 6 zawodników. Będą niesamowicie ciekawe konkurencje i zupełnie inny styl odpadania, ale to od kolejnego filmu. Dzisiaj wyłonimy sobie jeszcze jednego zawodnika do eliminacji, no który odpadnie i wtedy zostanie nam oczywiście najlepsza szóstka. Tak więc na początek wylosujemy sobie jak zawsze pozycję. Ja tutaj już przechodzę do mojej maszyny losującej. No i zobaczmy, na początek pozycja dla Renato Sancheza jest to SP, tak więc jego nominalna pozycja, wystąpi na niej no na swojej po prostu tak jak zawsze występuje. Ale okej, dalej mamy Martiala, zobaczmy, co dla niego tutaj będzie. Jest to napastnik, o, no ciekawie, ciekawie. Martial na Enkę wskakuje. Ja tutaj zapomniałem usunąć, już usuwam Enkę i napastnika i środkowego pomocnika jednego. I lecimy dalej, Musonda jest kolejnym zawodnikiem i dla Musondy mamy tutaj SP, tak więc ląduje na SP-ku. Został nam w takim razie jeden SP, LO, PS i LS. Zapowiada się ciekawie, zobaczymy, kto wyląduje na LO, na pewno to będzie najgorsza dla niego pozycja. Ale lecimy dalej, teraz pozycja dla Sona i cóż tu zdobędzie Son? Son ma PS-a, był blisko LS-a, ale ma PS-a, ale i tak jest to nie najgorsza pozycja. Usuwamy PS-a. No i zobaczmy, zobaczmy. Najlepszy w sumie byłby Kante na tym LO, a Musa na LS. No ale zobaczymy, jak się to ułoży. Zobaczymy. Teraz pozycja dla Mane. No i jaką pozycję zdobędzie Mane? LS, tak więc Mane ze Sonem mogliby się tu wymienić, ale tak oczywiście nie jest. Tak więc został środkowy pomocnik i lewy obrońca. No i zobaczymy, kto na jakiej pozycji wyląduje. Tak więc na początek pozycja dla Kante, no i potem wszystko będzie jasne. Tak więc uwaga, zakręćmy kołem tak trochę dłużej, nietypowo i Kante leci na LO. Tak więc tak jak się spodziewałem, myślę, że całkiem w porządku wyszło. No i tak przedstawia się właśnie nasz skład. Myślę, że dosyć ciekawie, zapowiada się na pewno ciekawe spotkanie. No i zobaczymy, jakim wynikiem się zakończy i kto przede wszystkim zostanie nominowany. A ja zapomniałem tak w ogóle powiedzieć, że odpadł przecież od nas Bailey, tak, że był nominowany Marcel, a także Bailey. No i zdecydowanie typowaliście Musa i Bailey, przepraszam, i zdecydowanie zatypowaliście, żeby odpadł z naszej serii Bailey, tak więc jego już tutaj nie ma. No i zobaczymy, po tym odcinku zostanie oczywiście najlepsza szóstka, tak więc miłego oglądania, no i lecimy. Okej, tak więc zaczynamy spotkanie, no i tutaj skład naszego przeciwnika, który wygląda całkiem nieźle, jak możecie zauważyć, ma skład z ligi angielskiej, Musa Martial na ataku, także Eriksen na środkowym pomocniku ofensywnym, więc zapowiada się ciężkie spotkanie, no ale w sumie jak ma nie być ciężkie, kiedy mamy zawodników porozrzucanych nie na swoich pozycjach. No i zaczynamy źle ten mecz, tutaj Holgate, czyli oczywiście nasz srebrny zawodnik, który nie bierze udziału w serii, Sfaulował zawodnika przeciwnika, no i niestety będzie rzut karny. Wojtek Szczęsny, który także nie bierze udziału, ma szansę go wybronić, no ale czy obroni, czy nie, to jest bez znaczenia, można powiedzieć, dla nas. Tutaj zawodnicy z pola muszą walczyć o jak najlepszą ocenę. To oczywiście zacina się przez internet. No przeciwnik, jak widocznie pokazuje tutaj, no internet ma dość słaby. Zresztą było jedno połączenie, wiecie, te czerwone latencji, no niestety zaakceptowałem to, przyszedłem dalej, mogłem odrzucić i zacząć, znaczy poszukać innego przeciwnika. No mój błąd, przepraszam was za to oczywiście. No i lecimy z kolejną akcją. 39 minuta, no i oczywiście akcja przeciwnika, strzela gola w tym momencie. No i mamy już 2-0, tak więc sytuacja niezbyt ciekawa, ale oczywiście możemy walczyć dalej. W 43 minucie kolejna sytuacja, tym razem Anthony Martial całkowicie tutaj uwolniony, no i oczywiście strzela Wojtek Szczęsny bez żadnych szans. Mamy 3-0 dla przeciwnika, no my nawet nie zrobiliśmy żadnej ciekawej sytuacji. Dopiero teraz w końcówce tutaj 40 minuty, bo w 50 uderzał Musonda, niestety nie udało mu się strzelić. No kolejna sytuacja to jest nasz oczywiście rzut rożny, jak możecie zauważyć, cały czas się zacina, nie wiem dlaczego. No i nic już na to nie można było poradzić. Renato Sanches uderza tutaj, niestety nie ma gola, no szkoda, mógłby sobie zapewnić tym oczywiście przejście do kolejnego odcinka, w którym, tak jak mówiłem, będzie się dużo działo. No ale tak czy inaczej, 60 minuta, Mertens uderza i to jest już wynik, no trzeba przyznać, dość upokarzający mnie, bo 4-0. Strzela go oczywiście zmiennik, czyli Mertens. Tutaj kolejna sytuacja w 66 minucie. No i Mertens pobawił się, pobawił się, piłkę podał oczywiście do Fera, tutaj Martial, Dybala, no i niestety piłka wpada do siatki, tak więc 5-0. Niesamowicie zabawił się tutaj ze mną przeciwnik, strzelił 5 goli, no i już mamy sytuację tym bardziej oczywiście nieciekawą. 70 minuta, kolejna akcja przeciwnika, jakby inaczej, Dybala przy piłce, ma tam po prawej Martiala, znów Dybala, no nie musiał nawet do nikogo podawać, sam mu się odsunąłem i tym sposobem mamy 6-0, tak więc trzeba przyznać, że no tym spotkaniem troszkę się tutaj upokorzyłem, mam nadzieję, że za złe mi tego nie macie, no ale czas oczywiście przejść do no, ocen, tak, czyli tego, co jest chyba najważniejsze. Tak więc jak możecie zauważyć, niestety z dzisiejszego odcinka musi odpaść ktoś z dwójki Mane bądź też Kante. Decyzja należy do Was, wy ją podejmiecie, więc już możecie teraz napisać w komentarzu, możliwe, że gdzieś tam podrzuciłem wam ankietę. No i od kolejnego filmu zostanie 6 zawodników i będą oni odpadać już nie po żadnych meczach, nie przez swoją ocenę, a po różnych konkurencjach, które będą się odbywać. No w sumie nie będę mówił gdzie, zobaczycie, kto będzie oglądał kolejny film, ten się dowie. No a na dzisiaj to będzie tyle, tak więc ja wam dziękuję za obejrzenie tego filmu, to by było na tyle, do usłyszenia, no i cześć.